I won't rest. I won't give up. I'm still healing. I'm still healing. Healing.
Cześć, ja mam na imię Szymon, witam na naszej hodowli. Słuchajcie, mała zapowiedź. Dzisiaj na kanale Klaudii pojawi się jej pierwszy film, także będzie to debiut na, na YouTubie. I cóż mogę Wam powiedzieć, link do kanału Klaudii znajdziecie w opisie tego filmu. Także koniecznie, koniecznie wejdźcie na jej kanał, zobaczcie jej pierwszy film, zostawcie jej mnóstwo łapek w górę, komentarzy, subskrybujcie w ogóle jej kanał z dzwoneczkiem, żebyście byli na bieżąco. I pamiętajcie, ja i Klaudia hodujemy ptaszniki i my dla Was kręcimy filmy. Do zobaczenia, trzymajcie się i cześć.